Siema, jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie po raz pierwszy na moim koncie Brawl Stars legendą, a mianowicie Sandym. No i tak, zagram sobie na każdym trybie, który jest aktualnie dostępny, a więc zanim jeszcze zacznę grać, to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie taką subskrypcję najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, bo jeśli lubicie Brawl Stars, to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. Oraz zostawcie taką łapkę w górę pod tym filmem, będzie mi naprawdę mega, mega niezmiernie miło. Oraz zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie wszystkie social media oraz moje dwa kluby Brawl Stars, z których jeden jest top 100 Polska MSR. Warto zaglądać do opisu i warto wbijać do moich klubów. Dobra, w takim razie przechodzimy do listy trybów, które tutaj mamy, a więc dzisiaj zagramy sobie na zbiorach klejnotów, na starciu solo, na zadymie, na nagrodzie, na napadzie. No i tyle, także będzie dzisiaj naprawdę sporo gierek, także co, przechodzimy na zbiory klejnotów, no i widzimy się już w grze. Okej, więc co warto zaznaczyć, jest to moja pierwsza gierka Sandym, jak wiadomo. No i mam na Sandym szóstą moc, także moje początki na Sandym. Zaczynam z szóstą mocą i w ogóle co ciekawe, jest to legenda taka może nie wyglądająca na jakąś taką mocną postać, ale jednak jest to legenda i teoretycznie gdyby może była ona nieco, jakby gdyby miała jakieś słabsze obrażenia czy coś w tym stylu, to nawet by nie musiała być legendą tak całkowicie, bo trzeba powiedzieć sobie szczerze, że no może jest to mocna legenda, ale to jest to legenda mocna, jeśli ma się ją dobrze ulepszoną, ponieważ jeśli ma się ją ulepszoną no praktycznie na tych niższych poziomach, czyli prawie wcale nie ma się jej ulepszonej, no to jest to naprawdę postać mega słaba. Dopiero gdy ją się ulepszy, no to wtedy to już można poczuć moc tej postaci, ale tak jest większość postaci coś takiego ma. Ciekawe jest też to, że jest to postać bardzo podobna do Leona, ponieważ dzięki niej też możemy stać się niewidzialni. No i w sumie są to jedyne dwie postacie i dwie legendy przy okazji, które mają taką, które zapewniają nam taką możliwość, że możemy być niewidzialni. Ja tutaj rzucę nawet właśnie tego ulta. No i dobra, tutaj El Primo skacze, ale on teraz nie wie, gdzie my totalnie jesteśmy. Także bardzo ładnie tutaj, ale teraz uratowałem, gdyby nie to, no to byśmy stracili wszystkie gemy. Ale dobra, zaczynamy z powrotem odliczanie. No i tutaj widać, że ajajaj, nie ogarniają za bardzo ci gracze, w takim razie ja tutaj to zbieram. No i ja tutaj na szczęście ogarniam jako jedyny, trzeba powiedzieć sobie szczerze, więc tutaj wszystkie gemy zbieram ja, no i dzięki mnie tą gierkę wygrałem. W takim razie tutaj El Primo nic nam nie zrobi, ja nawet tutaj do niego sobie mogę podejść, bo na spokojnie, na luzie nawet zbiorę jeszcze te gemy z niego. No i 3, 2, 1, no i widzimy się w lobby. Okej, w takim razie przechodzimy znowuż do listy trybów, no i teraz starcie solo, więc tryb, na którym naprawdę może się wydarzyć wszystko, także lecimy. Okej, dobra, w takim razie gierka rozpoczęta, no i dobra, tam mamy już jakąś Jackie, którą tutaj już postaram się na samym początku obijać. No i myślę, że jestem w dużym w stanie ją pokonać, no i właśnie to zrobiłem. W takim razie, dobra, mamy już jednego zawodnika pokonanego, no i tutaj teraz bierzemy sobie te dwie skrzyneczki. W ogóle tam na środku mamy kilka power cubesów i wiecie co? Ja po to idę, teraz szybko to biorę, szybko biorę te, dobra, cyk, trzy power cubesy i teraz szybciutko muszę po to pójść, szybko, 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 żeby nikt nie zdążył przede mną. Dobra i cyk, zbiorę sobie najpierw power cubesa, teraz soczek, cyk i tutaj teraz do tej Rosy. Dobra, pięknie, cyk, dobra, bardzo ładnie. I teraz mogę wziąć kolejny soczek, no i dobra, lecimy dalej. Tutaj się respi zaraz kolejny, także tutaj myślę, że będzie kolejny łatwy win. Tylko teraz muszę tutaj poczekać na jakichś graczy. Wiecie co, ja sobie tutaj może pójdę. No i poszukam, gdzie są jacyś właśnie gracze, bo tutaj nikogo na razie nie widzę. Zostało dwóch graczy oprócz mnie. Ciekawe, gdzie oni są. W ogóle tutaj mam też soczek obok. Ale na razie nie ma co go brać, ponieważ no czekam, aż znajdę właśnie przeciwników. Ale wiecie co, w sumie, żeby szybciej ich szukać, o właśnie, w ten sposób, no to wziąłem ten soczek, no i pięknie pokonany El Primo i mamy wielkie starcie. Także tutaj myślę, że bez problemu uda mi się tą grę wygrać. Także teraz wystarczy tak naprawdę tylko znaleźć tą osobę, która jeszcze została do pokonania. No i nawet rzucę, słuchajcie, ulta, ale nawet bez ulta bym go pokonał. No i tak jest, mamy kolejnego wina. Okej, w takim razie witam was tutaj z powrotem, no i teraz lecimy na zadymę, także piłka nożna, czas zacząć mecz. Dobrze, gra wystartowała, mam w drużynie Jessie oraz Carla, także zobaczymy takie postacie nie za dobre na ten tryb, zwłaszcza Carl, ale w przeciwnej drużynie też mamy Carla, ale tutaj można powiedzieć, że każdy tak naprawdę ma postać słabą, ponieważ są to gracze, którzy nie ogarniają, no i wchodzę do bramki, no i nieważne kogo by oni nie wzięli, to tak naprawdę ja tutaj będę ich wszystkich kierował, także tutaj, no zobaczcie na to, jak oni raszują, ja biorę piłkę bez problemu. Nawet Jessie bierze piłkę, no i mam nadzieję, że ona teraz tego nie schrzani, bo jakby to schrzaniła, no to byłaby lipa. I tutaj wiedziałem, że tak się stanie, że spróbuję zrobić trickshota, ale no nie umie. No i tutaj ja teraz próbuję ogarnąć, dobra, dawaj, niech ta Jessie strzeli, dobra, nice, o nie, dobra, bo ona jeszcze ma, o, no nie, co ona zrobiła, dobra, nie, lecimy, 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 lecimy i dobra, tutaj muszę wykierować, muszę strzelić kolejną bramkę, bo tutaj widzę, że no inni nie ogarniają, inni nie ogarniają i tutaj trzeba teraz się postarać, no i tak jest, ulcikiem, no i kolejna gierka wygrana. Dobrze, w takim razie witam tutaj po raz kolejny, no i teraz lecimy na przedostatni tryb w dzisiejszym odcinku, czyli na nagrodę. Dobrze, w takim razie tryb nagroda odpalony, no i mam w drużynie Nani oraz Brocka. Także zobaczymy w przeciwnej drużynie, jak widzicie tutaj jest Poco, El Primo oraz Colt. Także dobra, ciekawie będzie tutaj z tym ultem, jak będę rzucał ulta na środek, będzie to naprawdę ciekawie wyglądało i tutaj naprawdę będzie można potrolować, więc tutaj będzie dosyć ciekawa gierka. Natomiast tutaj myślę, że no nie oszukujmy się, jednak w dzisiejszym odcinku każda gierka powinna być wygrana, no bo na pierwszej randze, żeby przegrać, no to wstyd, to wstyd, to naprawdę, żeby przegrać na pierwszych rangach, to naprawdę nie wiem, jak trzeba być słabym, to trzeba być po prostu początkującym graczem, a ja na szczęście takim graczem nie jestem. Oczywiście czasami też się najlepszym zdarzają błędy i na pierwszych rangach też nawet najlepszy gracz na świecie mógłby przegrać, ale no jednak Trzeba by byłoby się naprawdę bardzo postarać, żeby na takich pucharkach przegrywać. Dobrze, tutaj jak widzicie, oni totalnie nie ogarniają. Ja tutaj spróbuję do nich teraz strzelić. Dobra, bardzo ładnie, jeszcze tutaj jedna osoba została mi do pokonania. No i dobra, bardzo ładnie, teraz tam Poco na dole został, ale tutaj moi teammateci pięknie pokonali go. No i dobra, teraz kolejna osoba wyjaśniona. Dobra, rzucamy kolejnego ulta. Dobrze, oni nie wiedzą totalnie, gdzie my jesteśmy, zwłaszcza że to są początkujący gracze, to nawet nie mogą się domyślać, bo jeszcze nie mają aż takich, jakby nie są doświadczeni w tej gierce, wiecie, o co chodzi chyba. Dobrze, strzelam sobie do Poco. Zostało nam niecałe pół minuty, znaczy troszeczkę ponad pół minuty. Teraz za 2 sekundy pół minuty, tak jest, teraz już mamy pół minuty, teraz już nawet niecałe pół minuty. No i dobra, rzucam sobie ostatniego ulta w tej gierce, tak mi się wydaje. Także cyk, został pokonany Kolcik, no i teraz lecimy sobie po tego Poco. W ogóle ciekawe, bo w tej gierce ani razu nie zginąłem, no i Poco został pokonany, no i mamy już odliczanie, także tutaj myślę, że nawet jeśli bym teraz nawet stał w miejscu, no to byśmy to wygrali bez żadnego problemu, także rzucam w sumie, myślałem, że to będzie ostatni ult, ale jednak to jest teraz ostatni ult w tej gierce, no i 4, 3, 2, 1, no i kolejna mega łatwa wygrana. Okej, w takim razie tutaj teraz czas na ostatnią grę w dzisiejszym odcinku, a mianowicie tryb napad, także mapa o nazwie Gorący Ziemniak, śmieszna nazwa, zobaczymy, czy tutaj uda się wygrać, myślę, że tak, ale żeby się przekonać, no to zacznijmy grę. Okej, więc w mojej drużynie znajduje się Kasztanek, który wybrał Bo, oraz Dawid Ulichka, który wziął Jessie. Dobrze, w takim razie tutaj mamy Penny, została pokonana. Dobra, i myślę, że tutaj no uda nam się wygrać to, chociaż to tak naprawdę tutaj już nie do końca zależy też tylko ode mnie, bo w innych gierkach tutaj mogłem wykierować, tutaj myślę, że też mogę wykierować, natomiast tutaj to zależy też tak naprawdę od przeciwników, czy ogarniają, ale tutaj no nie oszukujmy się, nikt nie ogarnia. Moi teammateci też za bardzo nie ogarniają i tutaj znowu już będę musiał kierować, także tutaj na tych pierwszych pucharkach totalnie nie ma żadnych problemów z wygrywaniem. Rzucę ulta, żeby oni totalnie nie wiedzieli, gdzie jesteśmy. Dobra, atakujemy ich sejfik, no i oni już nie mają ponad 1/4 tego sejfu, a my mamy cały czas 100%, także no tutaj jak widać poziom tej gierki jest, tych wszystkich gier jest naprawdę no najniższy, jaki może być, no niższego poziomu się nie da. Tutaj Bull mnie podjeżdża, ale spokojnie, nawet ja nie będę tego Bulla atakował, ponieważ nawet nie ma sensu, bo i tak to wygramy. Także tutaj nawet się nie ma w tych gierkach za bardzo co starać, a i tak naprawdę <laughs> mega łatwe wygrane lecą. Także 20% u przeciwników sejfu zostało, u nas zostało cały czas 100%, ale tutaj teraz no ja zginąłem, no i jak widzicie, już gdy ja zginąłem, no to już są problemy, także tutaj no widać, że kieruję tą gierkę, nie chwaląc się, no bo tutaj chyba sami widzicie. No i tutaj myślę, że lecimy i nawet nie będę bronił tego sejfu. Dobrze, także strzelamy moje strzały, pokonałem safe, no i kolejna, ostatnia wygrana. Okej, więc w dzisiejszym odcinku udało się wygrać dosłownie każdą grę bez problemu, zresztą to było nawet wiadome, bo na pierwszych rangach no naprawdę wygrywa się każdą grę, także to nie było nic takiego wow, że po prostu każdy o tym wiedział chyba, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i mam nadzieję, że równie przyjemnie wam się go oglądało, tak jak mi się grało i wygrywało.
A więc zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję najlepiej wraz ze dzwoneczkiem, no i napiszcie w komentarzu Sandy, a ja przypnę wam serduszko. No i dziękuję, że oglądaliście do samego końca, jesteście po prostu najlepsi. No i właśnie, żeby udowodnić, że jesteście najlepsi, no to napiszcie w komentarzu Sandy, a ja wynagrodzę to serduszkiem. A więc dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i cześć.